Witam. Nad projektem Bramotelu do domofonów tak zwanych cyfrowych zbierają się czarne chmury. Chciałem sprawdzić tak mniej więcej, czy moja idea, koncepcja, jak zwał, tak zwał, sprzęgu między domofonem a linią analogową jest sensowna. Zbudowałem prosty układ. Tu mam transformator, do którego dolutowałem, to jest SMD, sobie gold piny, aby łatwiej to testować. Jak widzicie, leży obok, nie jest aktualnie używany. I może tu użyję Protela, aby pokazać, co chciałem sprawdzić. A czemu nie KiCada? Bo w KiCadzie nie mam gotowców transformatorów, dlatego Protel. No i sobie tu jakiś tam schemacik wrzucimy. Na początek mamy linię, no USB głupieje tu, u mnie to norma. Powiedzmy, że tu jest linia abonencka telefoniczna, a tu domofon. I jak to pierwotnie wyglądało. Nie bawiłem się tu w żadne rzeczy typu dopasowanie linii czy coś takiego, źródła prądowe. To miał być tylko test, czy ogólnie to znośnie zadziała.
Najprościej jak się da. Nie będę pokazywał efektów, bo tu chodzi o dźwięk, więc musiałbym to nagrać kilka razy, abyście słyszeli, jak jest w kierunku z domofonu do telefonu i w przeciwną stronę. Tu mam gniazdko do podłączenia linii abonenckiej. Wchodzi to na linię abonencką telefonu. Jak podłączę, to transformator obciąża linię, co powoduje w moim przypadku automatyczne wybranie określonego numeru telefonu. Tu natomiast jestem podłączony do linii domofonowej równolegle. Aby nie bawić się w te rzeczy, że liczę impulsy, włączam obciążenie, podłączyłem sobie unifon. Po wywołaniu lokalu podnoszę mikrotelefon i od tego momentu jest połączenie z linią analogową. No i to działa bardzo kiepsko. Bardzo słabo słychać. Domyśliłem się, że może nie do końca z tym trafem jest ok, więc uprościłem układ do takiego. Tu akurat dałem 1 kilo i to właśnie tu możecie zobaczyć. To jest ten kondensator, tu 1-kilowy rezystor. I teraz ogólnie ta sama zasada, tylko nie ma trafa. Słychać lepiej, ale nadal nie jest za dobrze. Tu obciążamy linię. To powinno być 680 ohm, ale takiego przewlekanego nie miałem. Nie chciałem tego robić z kilku rezystorów, zresztą nie ma to większego znaczenia.
No i ogólnie wnioski. Chciałem przetestować, czy nie ma problemu echa, sprzęgania, jakiegoś burczenia, gwizdów, a na tą chwilę mam taki problem, że z domofonu do telefonu słychać ok, znaczy telefonu po drugiej stronie, bo to wchodzi na centralę i tu mamy gdzieś jakiś tam telefon. Natomiast z telefonu do domofonu bardzo słabo słychać. Trzeba by dosłownie krzyczeć. No i spostrzegawczy powiedzą, no trzeba wzmocnić sygnał. No tak, ale takie wzmacniacze dwukierunkowe to jest problem. Mam co prawda scalaka, bo w czym jest problem? Nie możemy wzmocnić w jednym kierunku. Wzmacniacz wzmacnia w jednym kierunku, nie w obu. Więc jak się wzmacnia taki sygnał telekomunikacyjny, gdzie mamy tu dwa kierunki? Otóż należy go rozdzielić. Tu już może przejdę do programu graficznego. Przejść z dwutoru tak zwanego, znaczy dwuprzewodowego, z jednego toru w dwa tory, czyli z dwóch przewodów na cztery. Rozdzielamy kierunki nadawanie, odbiór i powiedzmy, że tu mamy nadawanie, tu mamy odbiór. Jak to się robi, to może pominę na razie temat. Jeśli jesteście ciekawi, dajcie znać w komentarzach, omówię to szczegółowo. Po drugiej stronie dajemy też tego typu układ, gdzie przechodzimy z dwóch kierunków na jeden. Tyle, że tu będziemy mieli odbiorczy, tu nadawczy. To rozdzielenie kierunków nie jest sprawą prostą. To fajnie wygląda na papierze, ale w praktyce tłumienie tego sygnału nie jest zbyt wysokie. No i tak, w moim przypadku mamy problem z akurat kierunkiem. Tu powiedzmy jest ten linia telefoniczna, tu domofonowa w tą stronę. No i tu sobie wstawiamy wzmacniacz. Zresztą jak widzicie, możemy wstawić sobie wzmacniacz też tu i niezależnie wzmacniać nadawanie i odbiór. Wszystko pięknie wygląda na papierze. Ale jak mówiłem, to tłumienie nie jest idealne i część sygnału, który pojawia się tu, wraca w to miejsce. Tu także. I teraz się tworzy nam pętla sprzężenia zwrotnego. No w sumie źle to narysowałem. Te myszki tak działają. No, wiecie, o co chodzi, tak? Tu powinno być. I w czym jest problem? Nie ma tłumienia idealnego, czyli część sygnału stąd trafia tu. Stąd trafia tu. Nawet jak tu nie ma wzmacniacza, ogólnie mamy zawsze jakieś tam szumy. To zauważcie, ten szum będzie wzmocniony tu, trafi tu, tu, część tu przejdzie, część tu trafi, będzie wzmocniony i tak w kółko. Nawet jakby szumów nie było wcale, co jest niemożliwe, to powiedzmy ta strona coś powie. Pojawi się dźwięk. Ten dźwięk się przedostanie tu i część wróci na wejście. Tworzy się zamknięte sprzężenie zwrotne. I będzie po prostu jakiś tam gwizd.
Układ się sprzęgnie, jakąś tam częstotliwość wygeneruje. No to jest też pewna metoda tłumienia echa, ale już darujmy sobie omówienie tego szczegółowo. W każdym razie, jak widać, problem jest. I teraz tak. Osobiście jestem w stanie bez większego problemu zbudować tą część, bo mam schematy sprawdzone unifonów, gdzie mamy rozdzielony tor mikrofonu i słuchawki. Wiadomo, on nie jest idealny. Tu będzie trochę gorzej. Mam sprawdzone, ale niestety wymagane są tam transformatory dość specyficzne, kiedyś powszechne w aparatach telefonicznych. To jeszcze dochodzi równoważenie linii. Tak więc, jak mówię, nie chcę szczegółów omawiać, bo tak naprawdę do tego wszystkiego tu po stronie linii telefonicznej jeszcze dochodzi tu rezystor, który jest widziany z tej strony jako impedancja rzędu tych tam 600 ohmów. I bym musiał Wam omówić, jak to działa, najłatwiej na przykładzie transformatorów. No ale transformatory to jest problem akurat teraz. Mam scalaka, który to robi, ale jest inny problem. Ze zdobyciem tego scalaka może być duży kłopot. On nie jest drogi, on chyba 8 zł, ale jego kupno teraz graniczy z cudem. Był używany w aparatach telefonicznych i zapewniał właśnie rozdzielenie toru dwukierunkowego na dwa osobne kierunki i równoważył nam linię, bo żeby ten układ działał dobrze, linia musi być zrównoważona. No i jestem, że tak powiem, na tą chwilę w kropce, bo nie mam pomysłu, jak na szybko to w ogóle sprawdzić. Ten układ, on jest powiedzmy prosty, na zasadzie Paru tranzystorów, rezystorów, ale robienie tego na uniwersalce, na stykówce to jest w ogóle nieporozumienie, tam ciągle coś będzie nie stykało. Na uniwersalce to pewnie 30 błędów na 40 połączeń. Najlepiej byłoby zrobić płytkę drukowaną. Tam szanse na błędy są małe. Ale mamy inny pomysł. Wykorzystać unifon. Płytkę, która jest w unifonie i podłączyć się pod linię tu mikrofonu, tu linię słuchawki. I do sprawdzenia, czy ogólnie to ma sens, to już by wystarczyło. Tu natomiast musiałbym pomyśleć, może stary aparat telefoniczny z trafem, wydłubać trafo i zobaczyć, czy to pójdzie. No oczywiście też dojdzie tu wzmacniacz i to nie będzie się sprzęgało. W każdym razie coś tam trzeba dobudować. No chyba że macie jakieś inne pomysły. Wiem, że to nie jest na 2-3 zdania, więc raczej nie w komentarzach, tylko piszcie maile do mnie, jakie macie pomysły, jeśli macie jakieś schematy, najlepiej sprawdzone przez siebie, to dajcie znać. Ułatwi mi to dalszą pracę. Bo jak na razie to proste rozwiązanie bez po prostu ze zwykłym transformatorem czy nawet kondensatorem nie wypaliło. To będzie działać bardzo słabo. Szkoda, bo miałem nadzieję, że będzie ok. No i można się zastanowić, a dlaczego gdy robiłem to na telefonie komórkowym, na module SIM 800 nie miałem tego problemu. Bo tam rozdzielenie toru nadawczego odbiorczego już jest w module SIM 800 zrealizowane. Tam problem był inny. Znaczy ja tylko rozdzieliłem tor mikrofonu i słuchawki po stronie, nazwijmy to, domofonu. Tam był problem echa. Kompensacja echa w SIM 800 jest słaba i to działało no niezadowalająco. SIM 900, później miałem z nim do czynienia, tamtego kłopotu nie ma, a w SIM 800 działało to beznadziejnie, co potwierdziło parę innych osób, że w 800 nie mogli sobie z echem poradzić, a w 900 działało im bez kłopotu.
Także na razie stoję, że tak powiem, w takim no kiepskim punkcie, bo chwilowo mi brak jakichś pomysłów, żeby w prosty sposób rozwiązać problemy. A z USB to wiecie co pomaga, jak kopnę parę razy w komputer. Któreś USB gdzieś wtyczka chińska do chińskiego gniazda nie pasuje, no i efekt. A z drugiej strony, skoro im gniazdo do wtyczki nie pasuje, te chińskie do chińskiej, to skąd jest tyle Chińczyków, jakim te części ciała na przykład nie pasują, to skąd się te Chińczycy rodzą? No niepojęte. To tyle. No niezbyt optymistyczne wiadomości, ale tak to już bywa, że nie wszystko idzie tak prosto, jakby się wydawało, że dajemy trafo czy kondensator i po robocie. Tam, gdzie robiłem wcześniej, wspominałem o mostku telefonicznym. Działało to, było ok, było dobrze słychać, a tu działa to beznadziejnie. Powiem szczerze, że na tą chwilę to widzę największe nadzieje w transformatorze od aparatu telefonicznego, tylko trzeba będzie poszukać w złomie, żeby taki wygrzebać. Ewentualnie budowa na tym scalaczku, którego posiadam, a później, jeśli będzie wszystko ok, bo to nawet może się okazać, że ten wzmacniacz nie jest konieczny, bo tu mamy jakieś układy wzmacniające, tu także, więc może tu w ogóle wzmocnienie będzie konieczne, a wręcz tłumienie tego sygnału, bo tu mamy miejsce na mikrofon, a tu mamy słuchawkę, więc to znaczy tu złączy na mikrofon, tu na słuchawkę, więc wręcz może tłumienie będzie potrzebne. Ale budowanie elektroniki trochę zajmie, więc najszybciej to zweryfikuję na trafie. Pożyjemy, zobaczymy. Ale czekam na Wasze pomysły. Do usłyszenia.